Cześć, z tej strony Quixix, Adam z kanału Quixix albo Mam Chwilę i dzisiaj aktualizacja. Co się zmieniło od ostatniego razu, to tak, po lewej stronie tutaj możecie zobaczyć, kto stestował aplikację z takich bardziej rozpoznawalnych użytkowników internetu, gdzieś powiązanych z Warhammerem, kto przeklikał i kto jest zadowolony. Jak ktoś nie był, to po prostu tutaj nie dawałem, nie? A tak naprawdę nie było nikogo niezadowolonego, co mnie bardzo cieszy, bo jest to takie bardzo motywujące. Druga rzecz, no to, że tak powiem, sala chwały, jeżeli chodzi o osoby wspierające, rośnie i to tak powiedziałbym, jest to też bardzo cieszące, kiedy widzę, że moja praca jakby ktoś stwierdził, że to, co zrobiłem, jest po prostu fajne i przydatne. No i po prawej stronie na górze jest link do Discorda Warhammerowego. Możecie wpaść, zobaczyć, czy jest coś tam dla was. Jeżeli jest, no to sobie zostańcie, a jeżeli nie ma, no to se, no nie wiem, wyjdźcie albo wyciszcie kanał. A co dalej? No to poprawiłem po prostu rzeczy, które nie działały. Zacznijmy od tego na górze, czyli dobra, tabela z cechami. Teraz jest wyświetlana w ten sposób. Wcześniej była w jednym pasku, ale na telefonach to wyjeżdżało i to no, średnio wyglądało. To może wyjeżdżać, co prawda na telefonie, no ale zamysł generalnie jest taki, żeby to się dobrze używało na komputerze niż na telefonie. Nie mam trochę pomysłu, jak to inaczej rozplanować po prostu. Drugą rzeczą, którą poprawiłem, to jest jak był problem, że przy rzutach na cechy w rasie innej niż człowiek, ponieważ człowiek ma wszędzie bazę 20 i tam to nie było większego znaczenia, ale na przykład przy krasnoludzie są różne te bazy jakby. I teraz jak się zamienia ręcznie te wszystkie bonusy, zamieńmy tak, żeby przynajmniej te dwie pierwsze, walka wręcz i umiejętności strzeleckie. Walka wręcz powinna wynosić 35, a umiejętności strzeleckie powinny wynosić 28. No i teraz jak damy zatwierdź zmianę cechy, no to 35, 28, czyli jest tak jak ma być. I w zasadzie to był chyba taki największy błąd, który się pojawiał wcześniej. Co dalej? Poprawiono losowanie bóstw. Był problem z losowaniem bóstw przy niziołkach na pewno. Teraz już to poprawiłem. I teraz jak przejdziemy do danych osobowych, do personaliów, No to teraz możemy normalnie losować. Wcześniej tam był problem, bo miałem problem z taką zgodnością jakby, no, w bazie danych miałem problem, a teraz już jest git. I co dalej? No, chyba tyle w zasadzie z tych wszystkich. Poprawiono wyświetlanie się nagłówka, no, ale jest ok. I cały czas aktualnie pracuję nad dodaniem rasy gnomów, no i tego talentu do strojenia do ulgu, ale coś z tą bazą danych u mnie średnio, więc pewnie jeszcze na tym trochę posiedzę. No ale mam nadzieję, że wkrótce to będzie. Jeszcze raz chciałem wam wszystkim podziękować, którzy, że tak powiem, no przede wszystkim mnie wspieracie w tym, bo gdzieś faktycznie jak siadam do tego i myślę, że komuś się to podoba i komuś się to przyda, no to jest to takie, cieszy, po prostu cieszy. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, narka i do zaś.